Dobra, słuchajcie, dzisiaj będzie druga część o tym chińskim testerze <clears throat> do e-bike'ów, hulajnóg, a nawet i być może do wkrętarek, o czym ostatnio się dowiedziałem fajnie z komentarza pewnego tutaj. Słuchajcie, rozbierzemy sobie to urządzenie. Ja już wykręciłem 3 śrubki. Została <laughs> jeszcze jedna. Także zaczynamy rozkręcanie tego urządzonka. Co w środku będzie? Czy jakaś chińska kosmiczna technologia? Czy może po prostu parę diod i tyle. Dobra, słuchajcie, uwaga, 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 podnoszę górną pokrywę. Bateria 9 V ma być w środku. Zobaczymy, czy będzie alkaline, czy może nie alkaline. Ja pierdzielę, słuchajcie. Najpierw zobaczymy sobie tą stronę. Peak Power Heavy Duty 0% Mercury 164E 6F22 9 V. Słuchajcie, no tak jak przypuszczałem, to nie jest bateria alkaliczna. Dlaczego oni montują takie baterie? No ale tutaj uwaga, teraz będzie nadlatywała kosmiczna technologia. Coś, co zastąpi tą bateryjkę być może. I patrzcie się na to. Ever Active atakuje, kurde, tutaj tego Peak Powera. Oczywiście <laughs> wydurniam się, ale to jest genialny akumulatorek na 9 V. No genialna sprawa po prostu, nie? Do takich właśnie urządzeń, gdzie korzystają z takich baterii. Jeżeli często czegoś używamy, zakup takiego akumulatorka jest po prostu najlepszą opcją. Dobra, słuchajcie. Tak wygląda strona tutaj. Z tej strony. Mamy polutowane tutaj te wszystkie kabelki. Powiem wam, no zobaczcie sami, może by to będzie widać. Nawet ładnie jest, nie? Nie ma jakiejś tragedii. Chociaż tutaj układ jakiś jest. I tak z ciekawości patrzę się, czy na nim coś pisze, czy nie pisze. Ale słuchajcie, no i znowu Chińczyk lutował układ, na którym nic nie pisze. Chcą zachować tajemnicę państwową. Co to jest za układzik? Nie wiadomo. Teraz tak do końca. Powiem wam tak. Jeżeli chodzi o szybki rzut okiem, ładnie jest płytka polutowana. Nie ma tutaj żadnego elementu, który mógłby być coś krzywo, źle przylutowany. Tak widać, że to no fachowo jest polutowane.
Serio wam mówię, naprawdę widać, że to jest bardzo dobrze polutowane. To tak na początek takiej oceny pozytywnej. Rozłączę sobie tą bateryjkę. Słuchajcie, ona jest nawet jeszcze zapakowana w taką folię, słuchajcie. Dobra, to teraz wyciągnijmy sobie najważniejsze, czyli tutaj całe te wnętrze, tylko ja chcę zobaczyć, coś mi latało tutaj w środku. Kawałek cyny. Słuchajcie, jest. Tak jak właśnie trząsłem tym urządzeniem, coś mi latało. Zobaczcie, teraz opuszczę to. Kawałek cyny, tylko pytanie, skąd ta cyna się oderwała? Uuu, tu trzeba będzie prześledzić sprawę. No jest ewidentnie kawałek cyny urwany i to wygląda jakby gdzieś od jakiegoś elementu. Być może z drugiej strony. Nie, powiem wam tak, tutaj nie widzę z tej strony na pewno. Wszystko jest. Nie brakuje żadnego elementu. Natomiast no, ten kawałek cyny, no jakby wpadł pomiędzy takie nóżki, no to już wiadomo, co by mogło się stać, nie? Jakieś mogłyby być problemy. Także dobrze, że to rozkręciliśmy przy okazji. Tutaj jest jakiś stabilizator chyba, albo regulator. Widać. Dokładna nazwa tego jest 78L05, czyli 5-woltówka. Ta, co tutaj idzie na TT, nie? Na czujniki Halla do badania na 100%. Tak, nawet nóżka idzie. Zobaczcie, jak się weźmie Halla. Motor Hall Sensor. No to tutaj mamy czerwoną linię, która idzie pięknie do tej tutaj nóżki po lewej stronie. Zasilanie bateryjne idzie tutaj, do tej i tu, tak? No, do tej idzie nóżki. Dobra, spróbuję to wyciągnąć, tylko nie wiem, co mi tutaj trzyma z tej strony, żeby dostać się ten przycisk chyba. No, ten przycisk mi tutaj trzyma to wszystko. Musiałbym go, kurde, jakoś tutaj podnieść do góry. Jakimś takim malutkim śrubokręcikiem. Ten będzie mniejszy? Nie, ten jest najmniejszy. Dobra, spróbuję tutaj tą obudowę tego przycisku delikatnie wyciągnąć. No tak naprawdę tylko ten przycisk tutaj trzyma, wiecie. Nie chcę płytki złamać ani nic. Więc zastanawiam się, no trudno, troszeczkę uszkodzimy go. W sensie tu powinno być... Jak to Chińczyk wkładał? Tak się zastanawiam. Włożył, przylutował. No widocznie tak to było montowane. Widzicie, to jest taki montaż, który utrudnia nam w ogóle wyciągnięcie tego, bo jak oni to montowali? Oczywiście, płytkę dałoby się wyciągnąć bez problemu. Tyle, że Chińczycy, wkładając ten przycisk tutaj do tej obudowy, nałożyli tutaj, słuchajcie, cyny, no i to trzyma. Także wiecie co, ja muszę, no niestety będę musiał to odlutować, bo nie chcę tego tak no już i tak pokancerowałem troszeczkę. No dobra, trzeba będzie tutaj rozlutować to, czyli plecionka w ruch, szybka akcja. Wezmę grubszą plecionkę. Ostatnio zamówiłem taką cieniuteńką. Ta jest no, w ogóle cieniutka, ta jest gruba. Także słuchajcie, powolutku to sobie odlutujemy. Widzieliście? Nie tak łatwo dostać się do tutaj tych części. No ale z plecionką to nie będzie raczej problemu. Nie wiem, ile tej cyny tutaj jest do odessania. No, tu już jedna strona poszła. Teraz drugą odessiemy. Jak się potrzyma mocniej. Ok. No i słuchajcie, teraz mamy sytuację, w której przechytrzyliśmy Chińczyka. <laughs> Ha, widzieliście? I możemy dostać się do wnętrza płytki. I słuchajcie, tutaj jest coś takiego.
Wersja 1.1. Widziałem też wersję tych testerów, że tutaj jeżeli chodzi o kontroler, to jest w kształcie takiej jakby gwiazdy, nie? I tak fajnie to się zmienia. Tutaj jest w kształcie takiego prostokątu. No dobra, nic ciekawego tutaj. <laughs> Słuchajcie, oprócz tego układu, ja pierdzielę, tylko tutaj jest jeden układ. Jakiś, który w zasadzie nie wiem, co on dokładnie tutaj robi. Jest połączony na pewno z wtyczką od sterownika, kontrolera. No. Coś ma tutaj z kontrolerem wspólnego. Dobra, nic ciekawego. Nie przedłużam więcej tego filmiku, bo nie ma sensu. Tak jak zobaczyliście, tester wygląda następująco. Jeszcze tylko sobie sprawdzę, czy działa. Aha, nie są przylutowane te piny, no to może coś tam nie <laughs> kontaktować. Dobra, słuchajcie, muszę jeszcze szybko przylutować, tylko tutaj sobie ten przycisk. I składam to. No kurde, myślałem, że coś będzie ciekawszego, a tu po prostu jeden jakiś układ. Dokładnie nie wiem, co on tam robi. I teraz ładnie, żeby tutaj to polutować. Złapało, nie złapało? Nie złapało. Trzeba więcej cyny. Jeszcze nie złapało. Słuchajcie, no. Co za porażka. Dobra. O. Jedną już mam złapaną. Teraz złapiemy jeszcze drugą, żeby już było. Dobra. Polutowane. Po polskiemu. Dobra. Tak, teraz jest ok. Jeszcze raz sprawdzimy.
Czy działa? Świeci się, działa. Sprawdźmy, ile ta bateria ma volt, a ile ma Everactive na mierniku Parkside'a na końcu. I teraz tak, chińska ma 9,8 V, prawie 10 V. Wow. Ile Everactive? 7,59. 7,59. Także <laughs> różnica jest spora. A Everactive będzie działał? Zaraz sprawdzimy Everactive'a. Everactive też działa. Dobra, na razie tą chińską zamontuję Everactive'a sobie i tak do czegoś innego ją chciałem wykorzystać. Także słuchajcie, jeszcze są takie wersje tego testera, że macie klapkę, nie? Z tyłu obudowy tutaj. I sobie po prostu wyciągacie tą baterię. Tutaj niestety ta wersja jest troszeczkę bardziej uboga. No i teraz trzeba kabelki, kurde, tutaj ładnie poukładać, żeby to weszło. Powiem wam tak, ok, jest. Ja jeszcze go nie będę składał, bo sobie teraz, póki jest okazja, dolutuję takie te końcówki do Nightbota, żeby sobie testować manetki, na przykład gazu i tak dalej. Także to tyle. Sami widzieliście, jak wygląda wnętrze takiego testerka. Nic specjalnego naprawdę. W zasadzie można by samemu takie coś zrobić, jeżeli by dobrze się zastanowić i pomyśleć. No i tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się.